Jeżeli macie psa i słyszeliście o klikerze, ale nie bardzo wiecie, o co chodzi, że co, ma skupiać uwagę? Być zamiast nagrody? To ten filmik w chwilę rozwieje Wasze wątpliwości. Zanim powiem, o co z nim chodzi, podkreślę, że stosują go praktycznie wszyscy profesjonalni trenerzy, bo po prostu nie opłaca się go nie stosować. Kliker nie tylko zwiększa skuteczność treningu, ale umożliwia też naukę rzeczy, która inaczej byłaby trudna. No więc kliker wcale nie służy do skupiania uwagi, ani nie zastępuje smaczka. Jest sygnałem nagrody, czyli mówi psu: dobrze, zaraz dostaniesz nagrodę. Przez to sam dźwięk wywołuje wyrzut dopaminy, który utrwala wiedzę i powoduje, że chce się coś robić bardziej. Zasadniczo więc po klikerze podajemy psu po prostu kawałek dobrego jedzenia. I tyle. Ale to proste działanie pozwala nam wbić szpilę w moment, który chcemy powiązać z nagrodą. Na przykład pies spojrzy nam w oczy albo dotknie łapą naszej ręki. Możemy też nagradzać naturalne zachowania, takie jak siusianie czy odwrócenie się od innego psa. Przez swoją precyzję kliker znacznie przyspiesza szkolenie. Ułatwia też przekazanie psu, co konkretnie wywołuje nagrodę, co w komunikacji międzygatunkowej jest na wagę złota. Nie musimy zawsze używać klikera, a wprowadzanie go do treningu zobowiązuje nas tylko do jednej rzeczy. Jeżeli już klikniemy, musimy psu podać nagrodę, która faktycznie go ucieszy. Robimy to dobrze, jeżeli pies po każdym kliknięciu szuka wzrokiem nagrody. PS. Możemy też używać innego sygnału, na przykład yes albo see, i możemy używać go obok klikera. One się nawzajem nie wykluczają. Ja używam yesa, kiedy nie mam wolnej ręki na kliker albo nie mam go po prostu ze sobą. Jest on jednak mniej skuteczny niż kliker, ale wciąż lepszy niż brak jakiegokolwiek sygnału nagrody. Rozumiecie teraz, o co chodzi z klikerem? A może wciąż macie jakieś pytania? Dajcie znać w komentarzu.